Cześć wam.
Hejka, czas na kebaby w Warszawie. Tym razem będą dwa
W stylu Gemüse kebab.
i dwa na Białołęce. Teraz jesteśmy na Wawrze. Idziemy do KLASS Kebab. Mamy to, wzięliśmy specjalnie na wynos, bo tam też głośna muzyka, ale lokal jest bardzo taki przyjemny. Powiedziałabym w trochę takim amerykańskim vibe'ie.
Trochę mnie tak przypomina Five Guys burgerownię.
Kurczak, wołowina i falafelki. Wszystko jest w opcji albo standardowej, albo powiększonej. I zapłaciliśmy 30 zł za 4 falafelki, czyli tą wersję standardową w bułce. Są 3 opcje smakowe i kapsalon. Ten kapsalon mnie tak kusi, że
Kusił, kusił. Gdybyśmy ten lokal sprawdzali tak sobie po prostu jako lokal, a nie test kebabów, to na pewno kapsalon byłby grany, ale nie tym razem.
ja myślę, że na ten kapsalon, jeśli to będzie dobre, wrócimy. Szybko go odpakowaliśmy, żeby nam się tutaj za bardzo nie zaparzył. W tej wersji, którą wybraliśmy, mamy sałatę, grillowanego bakłażana, ser bałkański, piklowaną kapustę, pikantne ogórki, hummus, sos chili, granat, miętę. Tak jak powiedziałam, bułka z falafelem, do wyboru macie talerz albo lawasza. Wygląda bardzo dobrze. Chcesz się wgryźć w pierwszy, widelcem coś próbujemy.
Trzeba się wgryźć.
Łukasz już pierwszego zrobił, robi kolejnego.
Dobra, zrobię przy was. Ale już trochę od boku.
Musi być gryz dla widza.
Trochę się sypie. Serek bałkański jest genialny. Bułka fajna, mięciutka w środku, chrupka z zewnątrz. Widziałem, jak oni ją lekko piekali. Te pikle są kwaśne, ale chrupkie.
Ale są lekko ostre.
Minimalnie tak, fajny falafel. Bardzo taki aromatyczny.
Słonawy serek, aromatyczny, chrupki, nie za tłusty falafel.
Patrzcie to.
Bardzo dobry jest ten hummus. Mega mi siedzi. Bułka jest fajna. Ja jestem mega fanką kury, ale tam jak wiecie, kury warzyw, tam jak wiecie, jemy z tym roślinnym kurczakiem. Dawno nie jedliśmy tam klasyki, też nie będę ich porównywać do kury ze względu na to, że tu mamy falafele, ale wysoki poziom. Ostatnio kebaba takiego w bułce z falafelkami widzieliście u nas, jak byliśmy na Islandii.
Bardzo wysoki.
Tam jedliśmy genialnego.
Był wybitny wtedy, no. Ale ten mu dorównuje.
Te dorównuję mu. Bakłażan jest super, jest dużo różnych fajnych smaków. Zjemy do końca, jak nam się coś nasunie, to jeszcze wam powiemy.
Patrzcie, ja wsunąłem swoją połówkę w mniej niż minutę.
Jest dużo warzyw, co ja lubię. Nie jest zalany sosem, hummus jest smaczny. Chciałabym coś jeszcze powiedzieć? Tak, że chcę tu wrócić. Totalnie chcę tutaj wrócić.
Ja też i chcę wziąć kapsalona i kebaba i nie wiem, jak to podzielimy, bo chciałbym zjeść kepsa sam, ale fajnie było mieć tego kapsalona też, więc pewnie podzielimy się pół na pół. Chociaż zjadłbym kepsa samemu tutaj.
Jeśli macie daleko na Wawer, to myślę, że warto się wybrać, jak macie ochotę na kebaba i chcecie czegoś spróbować. Jesteśmy przy metrze Służewiec, idziemy sobie na kolejnego kebaba, też w stylu takiego gemüse. To jest HARRY DONER KEBAB. Idziemy sprawdzić kebaba, tam są dosłownie 3 kebaby, też jest opcja z falafelem. Idziemy akurat w ramach współpracy instagramowej, nagrywamy sobie rolkę, ale nie martwcie się, jak nam nie będzie smakować, coś będzie nie tak.
Na pewno będziecie wiedzieć o tym.
Mamy tutaj trzy różne do wyboru. Wzięliśmy tego Harry'ego Donera w bóle za 32 zł, bo w wersji z czterema falafelami będzie sałata, będą smażone warzywa, pomidor, ogórek, rzepa, ser bałkański, świeża mięta, jakiś cytrynowy twist, sumak, sos paprykowy mango, majonez chipotle, koperkowy z serem feta. I macie tutaj do wyboru też czy łagodny, czy średni, czy ostry. My mamy w obu wersjach właśnie średnie. Wzięliśmy też tego Berlin w opcji w lawaszu, bo macie lawasz fryty lub bułę. On w tej wersji z czterema falafelami kosztuje 31 zł. Tu będzie sałata, pomidory, ogórek, też cebula, rzepa, marynowane papryczki, ser bałkański, cytrynowy twist, sumak i sos paprykowo-mango, sos miętowy jeszcze. Zaczynam od lawasza. Pita jest całkiem nieźle wypieczona. Lawasz, przepraszam, lawasz, bo to jest różnica. I widać sporo warzywek. Ja już zrobiłam pierwszego gryza, ale robię jeszcze dla Was. Dobry falafel jest inny niż ten w poprzednim miejscu. Chrupki, ale w środku bardziej miękki. Dużo jest warzywek i fajnie czuć sos. On naprawdę jest mieszany, bo czuję trochę pikanterii, ale czuję też tą taką łagodną nutę. Smakuje mi to. Ja na przykład lubię to, że jest sałata. Wiem, że nie każdy lubi właśnie w jakimś lawaszu, bo wiem, że ludzie nie lubią aż tak rozmiękłej. Mi to nie przeszkadza. Jest tu ogórek, jest chrupkość, są różne struktury. Dobry i taki orzeźwiający, bym powiedziała. Naprawdę super.
To nie jest łatwe do jedzenia, już wam mówię, bo się wszystko wysypuje. Ale to w sumie dobrze, bo jest bardzo dużo składników. To na plusik.
Ta bułka też jest taka bardziej
Inna jest. Spróbuję to ugryźć. Ja lubię gryźć i się brudzić.
kebabem.
Kebabem. Niekoniecznie wszystkim. Ta bułka jest fajna. Dużo ma takiej chrupkiej posypki na sobie. Świeża mięta. Bardzo fajnie uderza. Ten falafel jest zupełnie inny niż poprzednio jedliśmy. Również jest smaczny, jest bardziej delikatny, nie jest taki kruchy z zewnątrz. Fajny ten kebabik, taki do wsunięcia. Zobaczymy, co tam dalej, jak się do sosów dobierzemy i zjemy trochę więcej tych warzywek.
Lubię dobrego kebaba.
Ja też. Trzymam mikrofon w łapce, bo go zrzuciłem. <laughs>
Bardzo dobry, bardzo wypchany.
Ja nie wybiorę najlepszego, bo nie da się, bo były...
Lepszego z tych dwóch.
Tak, bo były totalnie inne.
Inne warzywa, inne ilości sosu. Na przykład KLASS miał więcej chrupkich warzyw, tu było więcej warzyw takich typu właśnie sałata, pomidor i też więcej sosu.
Mhm.
Mnie na przykład KLASS bardziej smakował tym, że było mniej sosu, ale
Ale to jest twoja preferencja, bo ty naprawdę wolisz mało sosu.
ja naprawdę tak, a wiem, że ludzie lubią dużo sosu, że wy lubicie dużo sosu, że część z was lubi dużo sosu.
A jak ktoś lubi... Dla mnie było optymalnie sosu, tak fajnie akurat.
Ja bym osobiście wolała mniej, ale ogólnie smakował mi i ja jak biorę mieszany, to oczekuję, że poczuję tą ostrość i poczułam zdecydowanie.
Było czuć, tak. No. Były momenty, gdzie naprawdę piekło.
Dla nas niestety oba miejsca są daleko. Niestety, bo oba miejsca były bardzo smaczne, ale już kolejne dwa punkty, które sprawdzimy, będą blisko nas. Czas na Białołękę. Idziemy sobie na kebaba.
Który jest już tutaj od lat.
Nigdy w nim nie byliśmy. Jedzenie na Białołęce, mimo że jest to dzielnica, w której właśnie my mieszkamy, jest nam dość obce w wielu, wielu punktach. Ale to jest standard, to jest standard.
Klasyczek.
Zawsze tam, gdzie się mieszka, jest najdalej pójść na jedzenie.
Mamy za płotem restaurację, nigdy w niej nie byliśmy.
I pewnie długo nie będziemy. A jak mieliśmy podejście do śniadania, które jest obok nas, to jeszcze się nie udało. Idziemy do lokalu, on się nazywa Ugarit Grill Kebab. Ma wiele opinii, naprawdę pozytywnych. Zaraz wam wszystko pokażemy, powiemy.
Ja dorzucę od siebie swoje dwa grosze. Jak jeszcze nie mieszkaliśmy na Białołęce, a ja tutaj pracowałem, to widywałem tego kebaba i on już istniał, więc naprawdę przetrwał wiele, nawet pandemię.
Oto. Ale nawet widać, zresztą jak zaraz zobaczycie lokal, jak on wygląda, że to nie jest żadna świeżynka.
<laughs>
Hit, niedziela nieczynna.
Ale mamy jednego kebaba chyba w zapasie, nie?
Ja nie wiem, jak ja te kebaby sprawdzałam, ale faktycznie są w niedzielę zamknięci, czyli inny kebab, o którym gadaliśmy, to ja go sprawdziłam i inny jest otwarty. To pójdziemy do innego kebaba. Jezu, wybaczcie mi, chcieliśmy go sprawdzić, a tu nic.
<laughs>
A mieliśmy tą przestrzeń, żeby sobie wczoraj iść na kebaba.
Dobra.
Podejście drugie.
Tak, nie wiem, jak wymówić nazwę, ja bym wymówił ją Karabach.
Ale jest to też kebab, który w sumie mijamy, odkąd mieszkamy na Białołęce.
Tak, też jest stary, też kiedyś mówiliśmy, że tu przyjdziemy i chyba się spełni wreszcie.
Tamten nie chciał, to mamy nadzieję, że ten wypali. Na razie mówię mamy nadzieję, bo teoretycznie jest open.
Podejdziemy i się okaże. <laughs> Ej, to będzie najlepszy film, jaki nagraliśmy.
Podejście kolejne, znów nieudane. Ja nie wiem, co jest grane. Najlepszy kebab w mieście, ale czy na pewno totalnie nie wiem, czy to jest ich nazwa, bo oni nie mają nazwy, no nie?
Tak mają zapisane.
Tak jakby my nie wiemy, gdzie idziemy. W sensie wiemy, gdzie idziemy, bo jesteśmy
Jest zapisane kebab, kebab, najlepszy kebab w mieście. Zapraszamy, zapraszamy.
naprzeciwko ratusza na Białołęce. To jest miejsce, które się tak jakby otworzyło, zamknęło, znowu otworzyło.
Dobudowali sobie daszek, ściany.
Bardzo ciekawi są. Zobaczymy, czy smaczni, bo nawet w Google się na nich ciężko jakkolwiek patrzy, wyszukuje.
Dobra, wzięliśmy dwa na cienkim. Jeden to falafel na cienkim za 20 zł, a jeden to fryto falafel za 25 na cienkim. Tylko że facet nie do końca ogarniał, co mają w ogóle w menu. Bo tak jakby zrozumiał, z tego co ja zrozumiałem jego, to, że chcemy dwa razy cienki falafel i raz do tego frytki. Tak to chyba on rozumiał. No ale powiedzieliśmy, że nie, że tak jak jest w waszym menu, to chłop nawet nie ogarniał, po ile jest ten fryto falafel.
Był w ogóle zaskoczony falafelem, więc... <laughs>
Tak, myślał, że chyba nikt tutaj wcześniej przed nami falafela nie brał. To się okaże, jaki on będzie. Nie jest tutaj źle. Ja tak widziałem na kulkę, jak spojrzałem, że taka dosyć przypieczona, dosyć ostro. Jeżeli kogoś to interesuje. I ja wyczułem delikatny zapach przypalonego czegoś, ale to nie wiadomo co. A kurczak wyglądał dobrze akurat, no.
Teraz właśnie pan, który tutaj obsługuje, powiedział Łukaszowi, że no falafel niestety jest mrożony, ale od przyszłego tygodnia zaczną robić sami. Więc jestem tego ciekawa i przez to, w jakiej to jest odległości, może nawet wtedy spróbujemy, a wam gdzieś damy jakiś update, zobaczymy.
Pan zapewnił, że też lubi falafele, dlatego chce je robić sam. Dobra, to ja tutaj mam tego fryto falafela. <clears throat> Jak je przenosiłem, to poczułem od razu, że ten z frytkami jest lekko cięższy. Pewnie przez frytki. Jest dobrze wypchany, jest dużo tego falafela. Co ważne, mamy sos mieszany, ale jest pikantnie, jest naprawdę pikantnie. Jeżeli ktoś lubi ostre, jak go tak po gardełku lekko piecze, to tak, to tutaj zostaniecie. Frytek też tu jest całkiem sporo. Falafel nie jest za tłusty, kruchutki. Ja osobiście lubię, jak jest dużo więcej warzyw. Nie wiem, co tam u Ady, się tak nie przyjrzałem. Może tutaj frytki zmniejszają ilość warzyw, ale warzywa są świeże, chrupiące. Nie no, dobry jest kebab, no.
Jak tu siedzieliśmy z Łukaszem, to już byłam załamana tym, że dwa nasze strzały na razie nie poszły. Wgryzam się dla was i już wam mówię. No, nasze, wydaje mi się, że chyba to będzie to samo, tylko właśnie te frytki, tym bardziej, że nawet mamy dwa te same sosy. Sosu jest odpowiednia ilość póki co, ale naprawdę jest raczej pikantny, co jest fajne, no bo ja wam kiedyś powiedziałam, ja lubię, jak na przykład mieszany sos jest bardziej w tą pikantną stronę i tutaj tak jest, je się go przyjemnie. Dobrze spieczony jest ten placek. Co do ilości warzyw. Mam wrażenie, że z reguły jak kebab jest zawijany, to te warzywa są od razu w innej formie. W każdym razie one są świeże. Jest dobry ten falafel i jest go sporo, bo to już mój kolejny gryz, a cały czas mam wrażenie, że jest tego falafela dużo. Na razie, no muszę przyznać, że smakuje mi, nawet jak na to, że ten falafel jest podobno mrożony. Naprawdę niezły, bo jest kruchy.
Ale biorąc to, nie pamiętam teraz od jakiegoś kebaba, który robi swoje falafele.
Też nie pamiętam.
Nie pamiętam, bo on powiedział nazwę, ale nie pamiętam teraz. Ale biorąc z jakiegoś takiego bardziej sieciowego kebaba.
A, okej, to bardzo ciekawe w sumie. Zobaczymy, jak będzie przy końcu. Na razie ja w sumie jestem zadowolona. I kto wie, może nawet wrócimy.
Nie.
Tyle wam powiem, że podoba mi się ten balans ilości właśnie falafela do warzyw, bo cały czas tak naprawdę gryzie się to, cały czas są warzywa i teraz mam frytki, sos jest mega spicy.
To jest najostrzejszy mieszany sos, jaki w życiu jadłem. Ale nie, żeby to był minus. Na plusik. Nie podjąłbym się tutaj zamówienia ostrego. Ja tylko jedną rzecz dopowiem. Bo tak, kebab bardzo dobry, smakował nam. Zgadzamy się z tym między sobą. Ja tylko dopowiem, że mam takie lekkie wrażenie, nieodparte, że mogliśmy być lekko faworyzowani ze względu na aparat. Takie ja odniosłem wrażenie.
Ja też odniosłam takie wrażenie, że akurat tutaj ten aparat trochę zrobił swojego, my nic nie
Black Hawk.
jakby nie dostaliśmy żadnych gratisów. Kebab ogólnie wizualnie wyglądał tak jak kebaby, które były wydawane, bo siedzieliśmy tam I faktycznie kilka osób przed nami dostało.
Nie mamy pewności, czy w środku nie mieliśmy na przykład więcej falafela, czy coś. Tego nie powiemy.
Ale wydaje mi się, że nie mieliśmy, tak nam się może wydawać.
Też mi się wydaje, ale no nie możemy wam tego zagwarantować, o tak.
Na pewno zachowanie obsługi było w stosunku do nas troszeczkę inne. Było widać, że nie jesteśmy takim zwykłym klientem.
Podszedł do nas właściciel i tłumaczył, że mamy sobie przyjść za tydzień, bo on tam otwiera tak jakby drugą część tego, gdzie będzie więcej opcji ciekawszych, wegetariańskich i sami będą robić też te falafele i tak dalej. Brzmi to ciekawie.
Szczerze, najważniejsze, że smacznie zjedliśmy. Przykro, że nie zjedliśmy też w innych punktach, które gdzieś tam zaplanowaliśmy, że te kebaby na Białołęce nadal jeszcze będą nam obce. I na pewno nie sprawdzimy ich przez kolejne filmy, bo wiecie, że nie lubimy cisnąć w jeden temat non stop, trzeba sprawdzać inne jedzenie. W tym filmie to już na tyle.
Nie będziemy tutaj niczego dodatkowego wciskać, więc tradycyjnie, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Pa!